Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pragnę poruszyć temat, którego jeszcze nigdy nie poruszałem, a mianowicie jak namówić rodziców na papugę. No bo słuchajcie, zauważyłem, że dużo mam też młodych osób, młodych widzów i ktoś chciałby mieć papugę, ale może jego rodzice niekoniecznie na to chcą się zgodzić. Więc w tym filmie postaram się udzielić takich porad, jak możecie spróbować rodzica namówić na tą papugę. Czyli na zasadzie, jeżeli na początku powiecie: mamo, tato, chcę mieć papugę, a oni powiedzą stanowcze nie, no to możecie wtedy spróbować namówić rodzica w ten sposób, że słuchaj, bo wiesz, tato czy mamo, czy słuchajcie obydwoje, papugi to są ptaki bardzo inteligentne, które potrafią nauczyć się mówić nawet, jeżeli będą samcami nabytymi w odpowiednim wieku, nawiążą super relacje z ludźmi, mogą nauczyć się mówić. Papugi to są przemiłe stworzenia, naprawdę wychowane odpowiednio i nabyte w odpowiednim wieku, czy ręcznie karmione, potrafią naprawdę być świetnymi domowymi pupilami. Papugi odpowiednio wychowane są zupełnie nieagresywne. I jeżeli rodzic wtedy zapyta się, no dobra, a skąd tą papugę chcesz? To wtedy wy musicie powiedzieć, że mamo czy tam tato, ja chcę papugę nimfę, albo mamo, tato, ja chcę tą papugę na przykład falistą. I to musicie nie, że a może taką, a może taką, tylko wy musicie powiedzieć konkretnie, jako osoby, które są konkretnie napalone na daną papugę i konkretnie ją chcą. I na przykład jak rodzic zapyta, no dobra, a skąd jest ta papuga? To wy raczej warto sobie po prostu takie zaplecze tych informacji powiedzieć. Czyli jeżeli ja chcę papugę falistą, która naturalnie występuje w Australii, to zarówno nimfa, jak i falista w tym wypadku obydwie są z Australii. Możecie również powiedzieć rodzicom, że i to, co jest chyba sprawą najważniejszą, bo rodzice mogą też mieć o to do was wątpliwości, jeśli jesteście naprawdę młodymi osobami, że no dobra, co z tego, że my kupimy ci tą papugę, jak no ty będziesz się nią zajmował tylko chwilę, a później jak wszystkie, a później jak za jakąś zabawkę odłożysz tą papugę w kąt i nie będziesz się nią zajmował. Nie, wy musicie rodziców od razu zapewnić, że ta papuga, kupno tej papugi to jest chęć posiadania jej, to jest wasza świadoma decyzja i wy jesteście po prostu przekonani 100-procentowo, że tą papugę chcecie i że naprawdę o tą papugę będziecie dbać. A jeśli rodzic zapyta, bo na przykład rodzice też niekoniecznie wasi rodzice musieli mieć papugę, to możecie powiedzieć, że trzeba o papudze dawać jedzenie, które kupimy w sklepie, ale należy jej również urozmaicać dietę różnymi owocami, warzywami itd. Dodatkowo, żeby papuga miała fajną kondycję upierzenia i ogólnie cała czuła się dobrze, trzeba ją raz, dwa razy w tygodniu wykąpać i później, jeżeli papuga będzie suszyć, to musi się suszyć w miejscu wolnym od przyciągów, żeby się nie przeziębiła. Musicie generalnie rodziców tak w ten temat wdrożyć i pokazać, że jesteście tak przygotowani na przyjście tej papugi, że no, oni zauważą, że wy naprawdę poświęciliście sporo czasu na to, żeby te informacje o danej papudze zdobyć chociaż trochę tej wiedzy i żeby naprawdę staracie się dla tej papugi, którą chcecie mieć, jak najlepiej i musicie również swoim zachowaniem spowodować, że rodzice zaufają wam, że ta papuga nie zostanie przez was po 2-3 tygodniach odłożona w kąt, tylko że będziecie o nią dbać, dopóki ta papuga będzie żyć, czy dopóki ta papuga nie zachoruje jakoś wybitnie i nie trzeba będzie takiej papugi uśpić, żeby się naprawdę nie męczyła, ale to już jest w skrajnych przypadkach, gdy papuga bardzo cierpi. Przeważnie papugi są to zwierzęta długowieczne, bo też rodzic może zapytać, no dobra, a ile ta taka papuga może żyć? No to wtedy mu mówicie, że generalnie mówi się, że papugi falistej nimfy to tak 20-25 lat przeżyją. No ale generalnie różnie to może być, wiadomo, jedna papuga zachoruje, druga nie, może być jakiś, nie wiem, wypadek, jak mamy papugę w domu, typu wejdzie wam kot do domu, tak jak mi raz wszedł, niestety moja papuga Carlos ucierpiał na tym mocno. Także musicie generalnie rodzić takie zaplecze w informacje sobie tutaj dla rodziców przygotować, żeby im pokazać, że macie zajawkę i faktycznie szykujecie się odpowiedzialnie do tej papugi. Możecie również rodzicom powiedzieć, że papuga musi mieć patyki w klatce różnej średnicy, żeby tą łapę ćwiczyła i nie dostała przykurczu ścięgien. Możecie również powiedzieć, że do klatki dajemy patyki z drzew liściastych, gdyż z drzew iglastych soki, które to drewno uwalnia, podrażniają papuzią skórę. Możecie również powiedzieć, że <clears throat> papuga nie może długo przebywać na słońcu w lato bez możliwości schowania się do cienia, w sensie, żeby pół klatki było zasłonięte, a drugie pół nie, bo papuga również może się przegrzać, może dostać udaru słonecznego. I takie informacje możecie papudze w ramach ciekawostki rodzicom, znaczy przekazać, żeby rodzice widzieli, że wy naprawdę tą papugę chcecie i wiecie o niej bardzo dużo. Dodatkowo możecie powiedzieć, że jeżeli jest to papuga samicą, no to warto jej w klatce umieścić, jeżeli jest już dorosła, jakieś gniazdo, gdyż sezonowo ta papuga może i raczej będzie składać jaja. Możecie również rodzicom powiedzieć na przykład taką ciekawostkę, jak rozróżnić płeć u papug. U nimf to się rozpoznaje po piórach tylnych w ogonie. Jeżeli ma jakieś tam kropki, ciapki na piórach ogonowych, to samica. Jeśli nie ma, no to samiec. Jeżeli jest to odmiany lutino, jak na przykład moja, to te kropki, ciapki widać dopiero jeżeli spojrzymy na te pióra pod światło. Coś w stylu znaku wodnego na banknocie.
U na przykład papużek falistych poznajemy to po woskówce, czyli po tym fragmencie nad dziobem, który jak widzimy w przypadku mojej figi jest taki brązowy. Dodatkowo możecie również powiedzieć, że można również rozpoznać wiek papugi po skórze na nodze. Jeżeli te łuski takie na nodze u papug są bardzo wyraźne, no to już jest papuga stara. Jeśli raczej są takie bardziej różowe te nogi i te łuski na nodze, czy te takie prążki, takie no jakby coś w stylu łusek, nie są zbyt mocno widoczne, to jest to papuga młoda. Możecie również dodać, że białko z jajka możecie również papudze podać, żeby nie brakło jej białka w organizmie. Jako wapno możecie dać papudze sepie. I takie informacje dla rodzica mogą być bardzo przydatne, gdyż rodzic na tej podstawie będzie wiedział, że naprawdę zajawka wam nie przeszła i naprawdę wy tą papugę chcecie i zrobicie wszystko, żeby ta papuga do was dotarła. I żebyście mieli z tej papugi, że chcecie tą papugę i że będziecie mieć z tej papugi pożytek i naprawdę to wy będziecie o nią dbać, bo wiecie wszystko na ten temat, a nie rodzice. I to jest główna moim zdaniem taka sytuacja, sprawa, o którą rodzic może się bać, to właśnie to, co powiedziałem, że będą się rodzice obawiać, że wy tą papugę po 2-3 tygodniach wam się znudzi i papuga przejdzie na utrzymanie rodziców, a oni na przykład nigdy nie chcieli mieć papugi. Także musicie tutaj rodziców poświadczyć i później się tego trzymać oczywiście, że o tą papugę dbacie wy, a nie rodzice. Ewentualnie jak macie gdzieś tam ze szkoły jakieś kolonie albo jakiś wyjazd, no to ok, wtedy musi być też zgoda rodziców, żebyście tą papugę, żeby wam oni tą papugę przechowali i na te kilka dni przekarmili oni i przedbali o tą papugę. I tutaj nie róbcie nigdy raczej takiego czegoś, że już jesteście troszkę starszymi osobami, że kupujecie papugę bez wiedzy rodziców, no bo rodzice też mogą mieć później do was o to pretensje, że zrobiliście coś wbrew ich woli, bez ich wiedzy, a niekoniecznie na przykład też to może się dobrze skończyć, bo na przykład wasza mama albo tata może być uczulona na przykład na pióra ptasie, na ptasie odchody, no i wtedy taka nieprzemyślana decyzja, no również na pewno rodzicom <laughs> się raczej nie spodoba, tak? Także mówię, musicie rodziców przede wszystkim zapewnić, że o tą papugę dbacie wy, a nie oni, że wy koniecznie tą papugę chcecie i że wy dużo o tej papudze wiecie i że jesteście w stanie zapewnić tej papudze w oparciu na swoją wiedzę, którą macie, jak najlepsze warunki i że to wy o tą papugę, jeszcze raz powtórzę, dbacie, nie rodzice. Jeśli rodzic się, wiadomo, koniecznie uprze, że nie, no bo nie wiem, na przykład was obserwuje i dobrze was zna, albo po prostu jakieś ma inne obiekcje, no to trudno, no ja też nie jestem w stanie waszych rodziców przekonać, nawet i w tym filmie do tej papugi, bo tak naprawdę to nie ja mam waszych rodziców przekonać, tylko wy. Ja tylko mogę udzielić porad, jak to zrobić.
Tylko to, co jest najważniejsze moim zdaniem, to to, że jeżeli rodzic się już troszkę zafascynuje tym tematem i będzie się was opytywał o różne rzeczy, na przykład czym karmić, jak dbać o taką papugę, jakie patyki w klatce trzeba tej papudze zapewniać, ile czasu jej poświęcać, możecie powiedzieć rodzicom, że jeżeli są dwie, wtedy ogranicza się rola opiekuna do sprzątania klatki, karmienia i utrzymania właściwej diety oraz papuziej kąpieli. Jeśli jest jedna papuga, no to wtedy trzeba powiedzieć, że dla tej papugi tą drugą jakby nierozłączną połówką staje się człowiek i ta papuga właśnie potrzebuje interakcji z człowiekiem do tego, żeby czuła się dobrze i był zapewniony papuzi komfort psychiczny. Oczywiście wiadomo, jeżeli rodzic się bardzo uprze, że nie, no to trudno, pozostaje odpuścić, ale nie, generalnie nie róbcie czegoś takiego, że za pierwszym razem po prostu od razu wściekacie się na rodziców za pierwszym nie, bo wy możecie rodzicom zaproponować, rodzic na początku powie nie, a później przemyśli sobie, że naprawdę to, co od was usłyszał, jeżeli powiecie mu te najważniejsze informacje o papudze, przemyśli, zastanowi się, to po chwili może do was przyjdzie i powie wam, że jednak możecie tą papugę mieć i w końcu będziecie mieć waszą wymarzoną papugę, więc też nie róbcie się od razu po prostu obrażeni, oburzeni na rodziców, no bo to też nie o to chodzi, tak? A rodzic naprawdę może, albo po prostu dostaniecie jako prezent papugę, może wam na początku powiedzieć, że nie, a w końcu przemyśli sytuację, jak macie jakieś tam, nie wiem, urodziny czy coś tam, to może wam kupić sam rodzic tą papugę. Także no, różne są sytuacje. Ja tylko myślę, że w tym filmie udzieliłem takich kilku porad, że musicie naprawdę z rodzicami usiąść i porozmawiać poważnie, z tego względu, że jest to papuga, jest to zwierzę długowieczne i czasami nawet żyje dłużej niż pies. Pies tak przeciętnie, dziś słyszałem, że około 15 lat przeżyje. No wiadomo, jeden żyje dłużej, drugi żyje krócej. W sensie jeden może żyć tyle, drugi na przykład zachoruje i będzie żył tyle, ale papugi generalnie są uznawane za zwierzęta długowieczne i dlatego to musi być decyzja przemyślana, najlepiej wspólnie podjęta, a nigdy nie może być to decyzja podejmowana pod wpływem chwilowych emocji i to niekoniecznie tyczy się papug, tylko to tyczy się każdego jednego tak naprawdę zwierzęcia, które nabywacie, czy to jest ryba, czy to jest żółw, czy to jest patyczak, czy to jest no nie wiem, krewetka, czy to jest ptasznik. Każda jedna żywa istota, jeżeli już decydujecie się ją wziąć do domu, to musi być to decyzja przemyślana, świadoma i wy w momencie zakupu tego czy innego zwierzęcia, w tym wypadku papugi, poświadczacie na to, że od razu w momencie zakupu to wy przejmujecie kontrolę nad tą papugą czy tym zwierzakiem i to od was zależy to, w jakiej kondycji ten zwierzak będzie i w waszych rękach jest jego los. Także tutaj bardzo proszę też zarówno rodziców, jak i was, młodsi widzowie, Żebyście podejmowali świadome decyzje z rozwagą i z przemyśleniem, nawet z wyprzedzeniem trochę faktów, no bo jednak warto, żeby ta papuga miała od samego początku do samego końca zapewniony ten komfort psychiczny, zdrowotny i przede wszystkim miała opiekę i nigdy żadne zwierzę nie może być zaniedbane, no bo to się negatywnie odbija na tym zwierzaku takim czy innym, więc bardzo proszę o decyzję przemyślaną, w pełni świadomą, a nigdy nie podejmowaną na zasadzie o, ja chcę papugę i prędko, czy tam zwierzaka, prędko idziemy, kupujemy, a później się okazuje, że nawet kto nie ma tej papudze dać jeść, czy potem się różne historie słyszy, że ktoś psa do drzewa przywiąże, czy do auta i szkoda nawet mówić, bo to są drastyczne sytuacje. No ale niestety takie też się dzieją, że ludzie nie do końca przemyślują sobie sprawę, z czym się wiąże opieka nad takim czy innym zwierzęciem. Więc dlatego bardzo proszę już, jak robię taki film, żeby każda rodzina, która może obejrzy ten mój film, ten czy każdy inny, bardzo proszę naprawdę o świadome decyzje, o świadomy wybór zwierzęcia i najpierw o przygotowanie się mentalne, o przemyślenie pewnych spraw, a później tak naprawdę podejmowanie decyzji, czy na pewno chcemy tego papugi, czy też nie, czy innego zwierzaka. Jeżeli jest ktoś uczulony na papugę, też bardzo odradzam, no bo wiadomo, jak się to może skończyć. Jeżeli ktoś spodziewa się, że najpierw będzie miał czas na zajmowanie się tą papugą, a chce mieć jedną, a później nie, no to też nie do końca to jest dobre, bo jednak ta papuga się przywiąże do tego opiekuna, no i później jeżeli ten opiekun nie będzie tej papudze poświęcał czas, ta papuga będzie się denerwować, będzie czuła się gardzona, odosobniona i wtedy się robią problemy psychiczne z papugą, problemy zdrowotne i to też negatywnie się odbija na naszych pupilach, gdyż nasi pupile też się do nas przywiązują. Nawet popatrzcie sobie nieraz na rybki, na akwarium, kto ma, że jednak jak karmicie, czy ta rybka jednak was widzi, waszą dłoń gdzieś koło akwarium, to jednak podpływa i nawet rybka czuje po prostu od was, że wy dacie jej jeść, że wy jesteście jej opiekunami i ona, nawet każde zwierzę się do człowieka przywiązuje, więc dlatego kończąc już ten materiał, mam nadzieję, że dla kogoś ten film był pomocny i pamiętajcie, po jednym nie rodziców nie zrażajcie się, bo nigdy nie macie pewności, czy rodzic kiedyś na tą papugę wam nie pozwoli kupić, czy nawet sam wam jej nie kupi i nie da w formie prezentu, czy jakiegoś innego zwierzaka. Ale tak jak mówię, nie zrażamy się, ewentualnie jeżeli już tak bardzo chcecie, a rodzic nie chce, możecie na przykład sobie gdzieś tam kompletować jakieś patyki do tego terrarium na papugę, Boże, do tej klatki, jakieś tam patyki i tak dalej, i tak dalej, takie części, po prostu jakieś tam, no nie wiem, jak ktoś chce stosować jakiś piasek na spód klatki, może stosować, czy jakieś tam, nie wiem, karmidełka, poidełka, chociaż to się raczej z klatką razem dostaje w zestawie.
Możecie sobie kompletować różne takie rzeczy, a przede wszystkim czytać dużo i co jakiś czas rodziców możecie zaskakiwać jakimiś takimi informacjami o papudze czy o zwierzaku, który chcecie, żeby rodzic po prostu wiedział, że wam ta zajawka na tą papugę nie przeszła i wy naprawdę chcecie tą papugę, a drugie co chcecie, to po pierwsze ją mieć, a po drugie zadbacie o to, żeby ta papuga miała u was jak najbardziej wygodne i dogodne standardy życia, żeby jej niczego nie brakowało, żeby miała waszą opiekę, wasz czas, wasze poświęcenie i że to wy się tą papugą zajmujecie, nie wasi rodzice. Także jeszcze raz naprawdę proszę o decyzje przemyślane. Jeśli rodzice się nie godzą za pierwszym razem, to nie denerwujcie się na rodziców. Spróbujcie za jakiś czas, podpytajcie, a nuż się uda. Także trzeba wierzyć, że wasze marzenia mogą się spełnić i w końcu tego wymarzonego ptaka, czy wymarzoną rybkę, czy wymarzoną krewetkę, czy wymarzone wasze zwierzę będziecie mieć. I tylko pamiętajcie, i jeszcze raz kończąc, proszę wszystkich o rozwagę i świadome podejmowanie decyzji o braniu jakiegokolwiek zwierzaka pod opiekę, by nigdy niczego u was nie brakło i aby był z wami szczęśliwy od samego początku do samego końca. Tak jak właśnie tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca tego materiału. Mam nadzieję, że dla kogoś był pomocny, że dzięki temu materiałowi ktoś przekonał swoich rodziców na papugę. A jeżeli nie, no to mi trochę przykro, ale jeśli tak, no to mam nadzieję, że komuś pomogłem i ktoś dzięki temu materiałowi może za jakiś czas napisze, że dzięki mnie namówił rodziców na papugę. Także na tyle by było w tym filmie. Do usłyszenia w kolejnym, no i miłego wieczoru. Jako to, że jest godzina już 25. Do usłyszenia i cześć.